Shima Runner to bazowa kurtka turystyczna od tego producenta, natomiast bazowa wcale nie musi oznaczać, że w środku nic nie ma. Okazuje się, że całkiem sporo może zaoferować w przyzwoitej cenie. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie RRmoto. Zobaczmy, co Runner oferuje. Shima Runner występuje w formie kompletu, czyli osobno kupujemy spodnie, osobno kurtkę, ale razem tworzy komplet, który spinamy za pomocą krótkiego zamka. I generalnie spodnie i kurtka są już te w tej samej technologii, z tą różnicą, że kurtka jest trójwarstwowa, natomiast spodnie są dwuwarstwowe i w środku w wewnętrznej warstwie posiadają membranę wodo- i wiatroodporną NextDry. Jeżeli chodzi o kurtkę, to na zewnątrz mamy poliester, ale również materiał ripstop, który znajdziemy na barkach czy łokciach, generalnie wszędzie tam, gdzie mamy newralgiczne punkty, więc również na spodniach. Jest to materiał wzmocniony, który jest bardziej odporny na ewentualnie przedarcia czy zniszczenia mechaniczne, czyli właśnie kontakt z asfaltem. Jeżeli chodzi o poziom bezpieczeństwa, to Runner ma w zasadzie pełen komplet, ponieważ mamy ochraniacze na plecach serii Air Force poziomu drugiego, czyli jest on w pełni wentylowany i jest mocny. Oprócz tego mamy również serii Air Force, ale poziomu pierwszego na barkach i łokciach i podobnie jest w przypadku spodni. Tam również już w komplecie znajdziemy ochraniacze. Spodnie również są wyposażone w ochraniacze poziomu pierwszego i te możemy sobie rozbudować na poziom drugi. Istnieje również możliwość regulacji tych ochraniaczy, położenia ich, ale mamy również możliwość dokupienia ochraniaczy na biodra. Za bezpieczeństwo pasywne odpowiadają odblaski i te w kurtce Runner są bardzo potężne, bo cały przód na klatce piersiowej to jest jeden wielki odblask. Oprócz tego mamy odblaski na ramionach, mamy również je na rękawach i z tyłu naszej kurtki. Odblaski znajdziemy również na spodniach, więc całościowo, nawet po zmroku, jesteśmy mocno widoczni. Tak jak wspomniałem na początku, kurtka jest trójwarstwowa, czyli w środku znajdziemy membranę NextDry, którą możemy sobie w pełni wypiąć, a także kamizelkę ocieplającą. Natomiast spodnie są dwuwarstwowe i tam znajdziemy membranę wodo- i wiatroodporną. Ochraniacze łokci również możemy regulować. Za wentylację w te najgorętsze, upalne dni odpowiadają spore, jak na tą półkę cenową, otwierane wloty wentylacyjne na klatce piersiowej. Mamy również w pełni regulowane wloty powietrza na rękawach i one też są naprawdę duże, jak na tą półkę cenową. Z tyłu natomiast mamy jeden na stałe otwarty wylot gorącego powietrza. Z racji tego, że kurtka jest trójwarstwowa, posiada odpowiednie regulacje. Te znajdziemy zarówno na rękawach oraz w biodrach i w pasie.
Jeżeli chodzi o kieszenie, znajdziemy cztery kieszenie z przodu, w tym dwie cargo zapinane. Oprócz tego mamy jedną kieszeń cargo z tyłu i jedną wodoodporną kieszeń w środku naszej kurtki. Dedykowane do kurtki spodnie runner, które spinamy za pomocą krótkiego zamku, również posiadają otwierane wloty wentylacyjne. Mamy potężną kieszeń cargo, jedną sztukę oraz wygodne regulacje na nogawkach. Miłymi akcentami zawsze są detale i tutaj na przykład mamy miękkie wykończenie dla rękawów w membranie. To jest taki bardzo przyjemny materiał. Mamy także miękko wykończony kołnierz i uwaga, mamy także miejsce, żeby wpiąć akcesoryjny ocieplacz karku. Jeżeli runner od Shimy Was zainteresował, to link do tego produktu, spodni oraz kurtki znajdziecie w opisie tego filmu. A dla wszystkich osób, które chcą taki zestaw przymierzyć osobiście, to nie ma nic prostszego niż wpaść do jednego z naszych sklepów, gdzie na pewno znajdziecie coś dla siebie. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.